Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak grać w grę Kapryśna Kotka. W pudełku znajdziecie jedną kotkę wraz z talerzem, 20 warzyw i strzałkę losującą. Celem gry jest pozbycie się wszystkich swoich warzyw. Żeby rozpocząć grę, należy postawić kotkę na środku stołu, przytrzymać jej głowę i przesunąć ją w przód do pozycji, w której można grać. Następnie należy rozdać warzywa porówno pomiędzy graczy. Gracze trzymają swoje warzywa w dłoni. Grę rozpoczyna gracz, który najbardziej nie lubi warzyw. Należy zakręcić strzałką losującą i wykonać odpowiednie działanie. Jeśli wypada jedynka, oznacza to, że musisz położyć jedno warzywo na talerzu. Dwójka oznacza dwa warzywa na talerzu, a prezent oznacza oddanie jednego warzywa dowolnemu graczowi. Uważaj, kotka jest bardzo kapryśna. Jeśli jakieś warzywa spadną z talerza w czasie twojej tury, zabierasz je do swojej puli. Następuje tura kolejnego gracza. To jest kapryśna kotka, przywykła do swojego ulubionego jedzenia. Chociaż o nie prosi, to warzywa ją złoszczą i prędzej czy później rzuci talerzem. Jeśli kotka rzuci talerzem w twojej turze, musisz dodać do swojej puli dwa warzywa, a pozostałe odkładasz do pudełka. Zresetuj kotkę, przesuń jej głowę do przodu i następuje tura kolejnego gracza. Grę wygrywa gracz, który jako pierwszy pozbędzie się swoich warzyw.